Siema, z tej strony Jackie. Słuchajcie, to co za chwilę zobaczycie, to jest jedna z kilkudziesięciu lekcji, które czekają na Was w moim kursie filmowania i montażu, w którym dosłownie krok po kroku, od A do Z, w bardzo prosty zresztą sposób nauczę Was, w jaki sposób możecie nagrywać, czy nawet w ogóle w jaki sposób możecie tworzyć ładne filmy na YouTube i nie tylko. Czy Wy też słyszycie tą chrypkę? <clears throat> Lekcja, którą za chwilę zobaczycie, pochodzi z modułu numer 1, w którym rozmawiamy ogólnie o sprzęcie, aparatach, matrycach ogniskowych, obiektywach, wszelkiego rodzaju akcesoriach do aparatów, gdzie warto dopłacić, gdzie można sporo zaoszczędzić. Dalej w module o ustawianiu aparatu rozmawiamy o ustawianiu aparatów, jakie ustawienia dobrać, w jakiej sytuacji, jakie są zasady, jakie warto łamać albo w której sytuacji możemy to zrobić. Kręcenie, no masa tego jest tak naprawdę. Wszystkie informacje na temat kursu znajdziecie na stronie jordankoman.com, na którą bardzo gorąco Was zapraszam, zwłaszcza w tym tygodniu ze względu na to, że do poniedziałku 29 listopada kurs jest w promocyjnej cenie i nie tylko, dodatkowo ze względu na to, że jest Black Friday, to niezależnie od tego, czy zdecydujecie się na pakiet Basic czy na Pro, to do każdego będziecie mieli kod, który umożliwi Wam przetestowanie Epidemic Sound przez 90 dni za darmo. I plan komercyjny, i personalny, także gorąco zapraszam. Pojawi się jeszcze pewnie na koniec, ale teraz już nie przeszkadzam. jordankoman.com do poniedziałku, a teraz obejrzyjcie sobie jedną z lekcji. Nie ma światła, nie ma filmu. Są podcasty albo audiobooki. I w wielu sytuacjach będziemy mogli się posiłkować po prostu tym źródłem światła, które zastaniemy tam, gdzie będziemy z naszym aparatem. To może być słońce, to może być słońce za chmurami, to może być księżyc, to mogą być żarówki, które gdzieś tam w pomieszczeniu są zamontowane. I te źródła światła, które zastaliśmy tam, gdzie przyszliśmy, nazywamy źródłami światła zastanymi. Ale nie w każdej sytuacji się one sprawdzą. Może być wiele sytuacji, w której chcecie mieć zdecydowanie większą kontrolę nad tym, jak wasze ujęcie będzie wyglądało i chcecie po prostu zadbać o to, żeby to ujęcie wyglądało tak profesjonalnie, jak to tylko możliwe. I w takich sytuacjach będziecie potrzebowali lampy. Jakiej lampy? No to o tym tak naprawdę będziemy rozmawiać w tej lekcji. Pokażę Wam różne typy lamp, tak żebyście mniej więcej wiedzieli, jaką w jakiej sytuacji powinniście, nie wiem, kupić, czy w ogóle która w jakiej sytuacji się sprawdzi najlepiej. Zacznijmy od tego, że wszystkie lampy, które pokażę Wam w tej lekcji, są lampami LEDowymi. Z kilku powodów. Po pierwsze, są one zdecydowanie dużo bardziej żywotne i też dłużej, nieprzerwanie i tak samo intensywnie świecą. To, co jest bardzo istotne przy filmowaniu, są też zdecydowanie bardziej energooszczędne, co może się przełożyć po prostu na to, że będą zużywały mniej prądu, mogą być zasilane z baterii i mogą być też zdecydowanie bardziej kompaktowe. I idealnym przykładem tego, jak kompaktowe mogą być tego typu lampki, jest lampka Newell Rangha, którą mi podesłali ludzie z Newella. No, mała. Jeżeli chodzi o mocowanie, to mamy dwa gwinty na 1/4 cala, a więc możemy ją zamontować na statywie po prostu albo postawić gdzieś i spoko, mamy pokrętła do zmieniania intensywności, trybu, w którym się znajdujemy, o tym też za chwilę sobie powiemy. I dwa wejścia, jedno jest na USB-C, a więc pomimo tego, że jest w środku wbudowana bateria, to mamy jeszcze możliwość, żeby zasilać ją, tak żeby nie martwić się o to, że gdzieś w którymś momencie nam się lampka wyłączy. I osobno jest wejście na USB A, czy w sensie zwykłe USB, które, znaczy to jest funkcjonalność akurat tej lampki bezpośrednio. To, że można ją używać też jako powerbanka, a więc no, fajnie, bo jest mała, może się przydać w każdej sytuacji, możecie ją wrzucić do plecaka i w razie jakby się nie przydała jako lampka, to możecie z niej skorzystać po prostu jako dodatkowy powerbank. Z tyłu monitor, który pokazuje nam co i jak i przede wszystkim z przodu mamy wszystkie LEDy, które zapewniają nam światło. I to, co jest bardzo istotne, to ten przedni panel jest taki biały, matowy i jego zadaniem jest po prostu zmiękczanie tego światła, które do nas dochodzi. I to jest bardzo istotne ze względu na to, że im światło jest bardziej ostre, tym mniej przyjemnie wygląda, mniej profesjonalnie to wygląda. A druga rzecz jest taka, że po prostu wszystkie niedoskonałości, na przykład na twarzy czy na produktach, są dużo bardziej uwypuklone. To jest bardzo istotne, na to warto zwracać uwagę i też zresztą zwrócimy na to uwagę jeszcze niejednokrotnie w momencie, gdy będziemy mówić o innych lampach. Mimo wszystko bardzo istotne, że ten panel matowy jest i jego zadaniem jest po prostu zmiękczanie światła. W lampach innych producentów tego typu znajdziecie też możliwość na przykład magnesu, a więc jeżeli macie coś metalowego, po prostu możecie podłączyć taką małą lampkę i macie takie dodatkowe źródło mocowania, które może być bardzo wygodne i przydatne w wielu sytuacjach. Znajdziecie też czasem właśnie dodatkową warstwę dyfuzyjną. Tu mówię bezpośrednio o światełku od Aputure. Wrzucę Wam zdjęcie w tym momencie, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. I jeżeli chodzi o ich funkcję, no to poza normalnym światłem stałym możemy ustawić, jaka jest na przykład temperatura. Często jest od 3200 do 5600 kelwinów. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że bardzo często mamy tryb RGB, a więc tak naprawdę możemy zrobić wszystkie kolory, jakie nam się tylko i wyłącznie podobają. Sorry za to, że autofokus stwierdził, że nie jestem aż tak istotny w tym momencie. I ostatni tryb, który jest <laughs> też bardzo ciekawy, jeżeli chodzi o tego typu lampki, który może się w niektórych sytuacjach przydać, to jest tryb z różnymi scenami. I na przykład, jeżeli chcecie zainscenizować granie na PlayStation, nie ma problemu, macie możliwość włączenia ekranu telewizyjnego. Jeżeli chcecie zrobić imprezkę i potrzebujecie dodatkowych świateł, nie ma najmniejszego problemu, lub jak będzie Was zgarniała policja, to też nic nie stoi Wam na przeszkodzie. Tych trybów jest więcej, ale szczerze Wam powiem, jak robiłem przebitkę z imprezką, to tak się wkręciłem, że spokojnie tam z minutę jeszcze tańczyłem. Nie uznałbym tego za taką lampę, którą musicie sobie kupić, natomiast może ona się w kilku sytuacjach sprawdzić. W jakiej się nie sprawdzi przede wszystkim, to jest jako światło główne. Jeżeli chcielibyście nagrywać tego typu filmy i ustawić tą lampkę, to ok, troszeczkę Was doświetli, ale to światło będzie mimo wszystko wciąż dosyć ostre i też powierzchnia tego światełka jest tak mała, że no ciężko będzie Wam po prostu doświetlić więcej niż samą twarz. To jest jedna rzecz. Z drugiej strony może się nadać na przykład w sytuacjach, w których na przykład chcielibyście vlogować, a więc zamocować to światełko bezpośrednio na Wasz aparat.
No i nagrywać siebie, po prostu doświetlić, czy na przykład jak nagrywacie wesele i chcecie ludzi tańczących doświetlać, jak podchodzicie do nich tak typowo z imprezy, no to w takiej sytuacji wydaje mi się, że byłaby to dobra opcja, natomiast wydaje mi się sytuacje, w których sprawdzi się tego typu lampka najlepiej, to będzie w momencie, gdy chcecie zrobić sobie na przykład tło, chcecie jakiś konkretny kolor, nie chcecie kupować tych takich płacht całych wielkich kolorowych, no to to jest dobra opcja. Niejednokrotnie już tego w ten sposób używałem, po prostu ustawiałem sobie taki kolor, jaki mi się podobał i to działało. Osobno też w sytuacjach, gdy chcecie zrobić jakiś akcent dodatkowy albo chcecie, żeby tło było nieco doświetlone gdzieś w którejś części waszego kadru, to w tych sytuacjach to się sprawdza bardzo dobrze i też no, te sceny, no to może być w kilku sytuacjach przydatne. Też bardzo fajne, jeżeli chodzi o takie zwykłe światełko, które macie zawsze po prostu w plecaku, jako powerbank, albo jak nie jako powerbank, to po prostu macie jakiś przedmiot mały i okej, słońce do niego dochodzi, ale nie aż tak bardzo, jakbyście chcieli, no to po prostu możecie postawić, włączyć i doświetlić ten przedmiot, który chcecie sfilmować. Druga lampa na naszej liście to już lampa, która zdecydowanie dużo bardziej lampę przypomina, głównie za pośrednictwem tych drzwiczek, które służą za to, żeby dużo lepiej rozpraszać światło lub sterować tym światłem tak naprawdę w tym kierunku, który chcemy, tak żeby nie rozpraszało się aż tak bardzo, jakbyśmy tego nie chcieli. Z boku mamy lukę, w którą możemy wsadzić taki panel. Wiecie, jakie jest jego zadanie. Jego zadaniem jest zmiękczenie światła, które wychodzi bezpośrednio z tych LEDów, które są tutaj zamocowane. W niektórych zestawach są też panele o różnych kolorach, a więc możemy od razu nadać jakiś odcień temu światłu, które wychodzi z tej lampy. Z tyłu znajdziemy pokrętło do zmieniania intensywności naszego światła, a więc czy będzie świeciło mocniej, czy mniej. Wejście na zasilacz, a więc też bez problemu możemy po prostu podłączyć do kontaktu i nie martwić się o to, że światło gdzieś w którymś momencie zgaśnie. I też wejście na baterię, co jest bardzo pomocne ze względu na to, że możecie sobie kupić dodatkową baterię, wsadzić i możecie tej lampy używać gdzieś poza domem. Znaczy po prostu tam, gdzie nie musicie się martwić o to, że kontaktu nie ma. Na co trzeba zwrócić uwagę, to jest to, że tego typu lampy często występują w dwóch wariantach. Jeden jest o jednej wartości kelwinów, ta ma chyba 5500 albo 5600 kelwinów i tyle. Tak naprawdę no, tyle ma i koniec. Są natomiast lampy, które mają jeszcze dodatkowe pokrętło do zmieniania temperatury i one są wtedy od 3200, 3300 do 5500 albo 5600 kelwinów. Wtedy musicie natomiast zwrócić uwagę na to, że te LEDy, które są z przodu, połowa z nich będzie świeciła na 3200, druga połowa na 5500, czy tam w zależności od tego, jaka jest ten, a więc ustawiając jedną wartość albo drugą wartość, to lampa będzie o połowę mniej świeciła, połowę mniej mocniejsza. Także wtedy po prostu musicie kupić większą lampę, no ale wtedy no, to też większa lampa, więc prawdopodobnie będzie kosztowała więcej, to jest raz, a dwa, że no, może zależy Wam na tym, żeby była bardziej kompaktowa. Zastosowanie tak naprawdę jest bardzo podobne do tej lampy, którą mieliśmy wcześniej, natomiast no, jest zdecydowanie dużo większa powierzchnia. Też używałem jej do robienia tła, do robienia różnego rodzaju akcentów. Jeżeli chodzi o kolorowe tła, to po prostu mam dwa spinacze biurowe. Dokupiłem taki zestaw żeli za kilkadziesiąt złotych, które Po prostu mogę przypiąć i nadaje taki kolor, jaki tylko mi się podoba. I też przez długi czas na początku używałem tej lampy do świecenia jako moje światło główne, a więc w takich sytuacjach świeciło jako moja lampa. Natomiast nie nadaje się do tego idealnie z dwóch powodów. Po pierwsze, powierzchnia tej bezpośrednio lampki jest dosyć mała, a więc jeżeli chodzi o twarz, spoko, doświetli, natomiast jeżeli chodzi już o chociaż popiersie, to może być to za mało. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że nie ma tutaj żadnego mocowania bezpośrednio na softbox, więc po prostu coś, co będzie zmiękczało to światło, które wychodzi. To, które możecie wsadzić tutaj przez tą lukę, jest ok, w sensie troszeczkę zmiękcza, natomiast warto jest zaopatrzyć się w dodatkowy softbox, który zmiękczy to światło jeszcze bardziej. I sam kupiłem taki szmaciany, nie wiem, no, strasznie kiepskiej jakości, co tylko na Alibabie tak naprawdę było. Ale to robiło robotę, robiło różnicę, że faktycznie to światło było zdecydowanie bardziej zmiękczone i nadawało takiego no, dużo bardziej profesjonalnego efektu. Tylko problem jest taki, że ten softbox pasuje tylko i wyłącznie do tej lampy, do tego rozmiaru i tak naprawdę nic z nim nie zrobimy, jeżeli będziemy chcieli zmienić lampę na jakąś inną. Kolejna lampa jest bardzo podobnej konstrukcji, pomimo że nie ma tych drzwiczek, natomiast no to też jest taki panel po prostu LEDowy, którego zadaniem jest świecenie, ale to, na co można zwrócić uwagę przy tej lampie, to jest fakt, że ok, tutaj też nie zamocujemy żadnego dodatkowego softboxa, ale jest dodatkowy panel, który jest bardzo matowy i zdecydowanie dużo miększe światło daje bezpośrednio, jak już ją włączymy. Zresztą możecie w tym momencie zobaczyć porównanie Yongnuo z tym panelem wsadzanym i tego Newella, który to światło zmiękcza już dużo bardziej od razu. I też osobno macie porównanie pomiędzy tym Yongnuo z softboxem, żebyście mieli po prostu porównanie pomiędzy jednym a drugim. I tutaj też znajdziemy wejście na baterię, nawet dwie tego samego typu i to już jest lampa, którą faktycznie możemy zmieniać temperaturę pomiędzy mniejszą a większą wartością. No i przekłada się to na to, że ok, lampa będzie mniej świeciła, natomiast no ta jest większa, więc no, nie będzie to aż tak dużym problemem. I też dzięki temu, że ta lampa jest większa, no to dużo łatwiej jest już ją zarekomendować, powiedzmy, jako światło główne. Raz ze względu na to, że to światło jest takie miękkie, a dwa ze względu na to, że już dużo łatwiej będzie oświetlić no, większą część postaci. I tak naprawdę wszystkie te trzy lampy, które pokazałem Wam do tej pory, świetnie też sprawdzą się jako takie dopełnienie do Waszej lampy głównej, o której zaraz powiemy no, za chwilę. W sensie to mogą być też Wasze lampy główne, natomiast mam coś lepszego. Ale te, które Wam pokazałem do tej pory, to świetnie mogą się sprawdzić jako światło takie kontrowe, czy światło hairlight, nie wiem, włosowe, nie mam pojęcia, jakie jest tłumaczenie na polski. A więc takie, które doświetla Wam włosy, czy w ogóle zaznacza kontur Waszej postaci, jak postawicie je po ukosie, czy na przykład jako światło dopełniające, a więc macie mocną główną lampę z jednej strony, a z drugiej strony, żeby cienie nie były aż tak ostre, to po prostu stawiacie drugą lampę, która wypełnia cienie, tak żeby twarz była po prostu dużo lepiej doświetlona, w zależności od tego, jaki tak naprawdę chcecie efekt uzyskać. Na koniec moja ulubiona lampa Godox SL60W, która zdecydowanie odmieniła to, w jaki sposób oświetlam moje filmy. No też przeskok w ogóle z Yongnuo na Tego Godoxa był dosyć spory, co zresztą teraz możecie zobaczyć, że to światło, które dociera z tej lampy, jest zdecydowanie dużo miększe. Nie samej lampy, ale dzięki tej lampie, ze względu na to, że ona ma mocowanie Bowens, które pozwala mi zamocować dodatkowego softboxa, a więc taką parasolkę, której zadaniem przede wszystkim jest właśnie zmiękczanie tego światła, a co za tym idzie, wygląda to dużo bardziej profesjonalnie.
Cała ta miękkość światła, o której cały czas opowiadam, polega po prostu na tym, że te miejsca, w które świecimy, te jaśniejsze, nie są od razu takie rażące, jakbyśmy świecili latarką, a cienie, te partie, gdzie jest po prostu ciemniej, nie są od razu czarne, tylko to przejście pomiędzy jednym a drugim jest zdecydowanie bardziej płynniejsze.
Jak możecie zobaczyć, gabaryty tej lampy są troszeczkę już inne, pomimo że ten model to tak naprawdę jedna z mniejszych lamp tego typu. Z tyłu mamy pokrętło do ustawienia jasności, wielki kabel zasilający, dodatkowy pilot, którym możemy zmieniać ustawienia, włączać, wyłączać i tak dalej. Jak możecie zobaczyć, w tym modelu bezpośrednio nie ma możliwości, żeby podpiąć baterie jakieś dodatkowe, a więc odpada używanie gdzieś poza domem. Natomiast jest to charakterystyczne dla tego modelu. Są modele, które pozwalają Wam podpiąć baterię, po prostu musicie się liczyć z tym, że będą one troszeczkę droższe, albo po prostu zwrócić uwagę, czy taka możliwość dodatkowo jest i czy będziecie jej w ogóle używali, czy jednak będzie to lampa, która będzie służyła w taki sam sposób jak u mnie na przykład, a więc jako światło główne, czy też możecie jej używać tak naprawdę do oświetlania, nie wiem, pomieszczeń, wywiadów. No, w wielu sytuacjach się tak naprawdę ona sprawdzi. Dwie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, to jest to, że przez to, że te lampy są dużo bardziej prądożerne, a więc potrzebują dużo więcej mocy. Po pierwsze, bardzo możliwe, że w momencie, gdy będziecie je używali, to w pomieszczeniu będzie robiło się cieplej. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że przez to, że są cieplejsze i po prostu ta lampa jest większa, no to też potrzeba ją schładzać. I w niektórych modelach są wiatraki, które bardzo możliwe, że będą na tyle głośne, że będzie to wyłapywane przez mikrofon. W tym momencie ja słyszę wiatrak, nie wiem, czy Wy słyszycie go przez mikrofon. Możliwe, że tak. Natomiast no też kolejna rzecz, na którą warto zwracać uwagę w momencie, gdy kupujecie lampę albo robicie research, czy ta lampa jest po prostu głośna, czy nie jest. Ogólnie tego typu lampy, im droższe, tym prawdopodobnie będą miały większą moc, a więc będą bardziej intensywnie świeciły. W tym momencie mam ją na 100%, więc no nie jest to najmocniejsza lampa, ale sprawdza się w takiej sytuacji, w jakiej jestem w tym momencie. Będą miały cichszy wiatrak, lepiej będą wykonane, będą miały możliwość podpiąć baterie zewnętrzne, dodatkowe jakieś opcje sterowania, na przykład ze smartfona, parowanie z innymi lampami, tego typu rzeczy. Ale pomijając te wszystkie detale, tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że największa zaleta i największy walor tego typu lamp, poza tym, że są bardzo mocne i bardzo jasne światło dają, to jest fakt, że mają mocowanie Bowens, które pozwala nam zamocować różnego rodzaju softboxy. Softboxy są zazwyczaj sprzedawane osobno, ale są no przeróżne i one przede wszystkim przez to, że zmiękczają światło, dają nam dodatkowe możliwości, jeżeli chodzi o to, jak profesjonalnie nasz film będzie wyglądał. To jest tak samo, jak macie światło słoneczne w mega słoneczny dzień, które jest bardzo ostre, rażące, takie nieprzyjemne.
I światło, które pada od słońca w momencie, gdy jest pochmurny dzień. To światło jest zdecydowanie bardziej zmiękczone, nie jest tak ostre i te wszystkie niedoskonałości, które mamy na twarzy i tak dalej, nie są aż tak zauważalne, nie wychodzą tak bardzo na pierwszy plan. I ogólnie softboxy podzieliłbym na dwie kategorie, na małe i duże i te dwie kategorie na kolejne dwie, a więc na tanie i drogie. Jeżeli chodzi o softboxy małe i duże, no to im mamy mniejszy softbox, tym mniej światło będzie rozproszone, tym bardziej będzie skupione w tym miejscu, na które skierujecie po prostu swoją lampę. Ja w tym momencie mam małego softboxa, to jest około 60 cm i ten softbox jest ok w sytuacji, kiedy chcę nagrywać siebie na takiej zasadzie, że mam tylko głowę, pół piersi oświetlone. No, nie ma co tutaj za bardzo szaleć. 90 cm jest trochę większe i wydaje mi się, jest bardziej uniwersalne. Natomiast no, też znowu w takich sytuacjach, jak ja nagrywałem w małych kątach, to nie przekładało, nie było to zbyt praktyczne, a też zajmowało mi dosyć sporo miejsca w pokoju, dlatego stwierdziłem, że zamienię na mniejszy, który dużo lepiej odseparowywuje mnie od całego tła, bo jest światło tylko i wyłącznie na mnie, a nie od razu rozbija się na wszystko dookoła. Duże natomiast sprawdzą się dużo lepiej w momencie, kiedy macie na przykład więcej niż jedną osobę do oświetlenia, albo więcej niż tylko pół piersi, albo całą sylwetkę. No wtedy już 90 cm albo 120 cm, czy tam no jeszcze większe tak naprawdę. Natomiast musicie zwrócić uwagę na to, że im większy softbox i im większa jego powierzchnia, tym też dodatkowo będziecie musieli mieć mocniejszą lampę. W momencie, gdybym miał tutaj 90, to jeszcze to jest ok, ale mam znajomego, znaczy mam kolegę Kacpra, który kupił sobie 120 chyba do tej samej lampy i ta lampa już po prostu nie daje wystarczająco mocy, żeby to światło po całym tym softboxie się odbijało i całą powierzchnię softboxa tak naprawdę zakrywało i żeby to światło było jednolicie rozłożone z całej parasolki. I to, na co warto zwracać uwagę jeszcze, gdy kupujecie swoją lampę, to jest to, czy będzie w zestawie grid, a więc plaster miodu. To jest taka siatka, która sprawia, że to światło jest zdecydowanie dużo bardziej ukierunkowane w tym kierunku, który Was interesuje. Sam bardzo lubię go używać ze względu na to, że mam białe ściany i po prostu gdy ten grid jest ściągnięty, to to światło się rozprasza wszędzie, odbija się też od tych ścian, a w momencie, gdy jest założony, to dużo lepiej jest mnie odseparować od otoczenia tak naprawdę. I osobno, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy tanimi a drogimi softboxami, to ta jest głównie ograniczona do tego, jaka będzie jakość wykonania. Te tańsze prawdopodobnie będą miały takie dodatkowe pręty, po prostu zestaw prętów, który będziecie musieli pojedynczo wsadzać wszystkie, co jest ok w sytuacji, kiedy rozstawiacie lampę raz, tak na przykład tu, i po prostu będziecie używali tego zawsze w tym samym miejscu. Natomiast jeżeli jeździcie od klienta do klienta, to wtedy troszeczkę warto dopłacić i dokupić softbox droższy, który prawdopodobnie będzie miał te wszystkie pręty już wsadzone i będzie miał dodatkowy system mocowań, że po prostu możecie je rozłożyć tak, żeby się powpinały w miejsce, będzie się składał, rozkładał i będzie to zajmowało, nie wiem, 2 minuty. W momencie, gdy będziecie mieli tańszy softbox, prawdopodobnie będą te pręty, którego rozłożenie będzie zajmowało z pół godziny. I na koniec bardzo istotna kwestia to jest to, że na czymś to musi stać i tutaj też nie patrzyłbym aż tak, żeby oszczędzać. Ten softbox z tą lampą, z Godoxem waży około 2 kg, natomiast nie znaczy to, że statyw fotograficzny czy statyw na lampy oświetleniowe, nie wiem jak one się nazywają, który będzie miał udźwig 2 kg, to będzie najlepsza opcja. Zazwyczaj jest to taki mały, wąski drucik, który no nie wygląda to dobrze, a jak już założycie na niego lampę, to wygląda to tak naprawdę tak, jakby zaraz miało upaść, także warto jest no tak 2 razy więcej. Teraz mam statyw fotograficzny, który ma udźwig 5 kg i stoi to zdecydowanie dużo bardziej stabilnie. Nie muszę się martwić o to, że jak gdzieś tam dziecko podbiegnie pod tą lampą, czy no ktokolwiek jakby zahaczył o tą nogę statywu, to że ta lampa zaraz gdzieś tam się rozleci, poleci i komuś krzywdę zrobi. Ewentualna alternatywa, żeby mieć pewność, że będziecie bezpieczni, że statyw Wam nie poleci, to jest dokupienie po prostu worków. Dokupienie po prostu worków z piaskiem albo worków na piasek, który nakładacie na nogi, tak żeby nie było możliwości, żeby ta lampa się przewróciła, bo po prostu będzie dobrze dociążona. Takie robocze rozwiązanie, jeżeli nie chcecie płacić za worki na piasek, to jest po prostu wziąć butelki z wodą albo butelki po prostu nawrzucać tam kamieni, skleić taśmą klejącą i też będzie działało na tej samej zasadzie. Kolejna długa lekcja, ale mam nadzieję, że wiedza, którą z niej wynieśliście, będzie pomocna przy wyborze lampy dla Was, lampy, która będzie dopasowana do tego, w jaki sposób Wy będziecie z niej korzystać. Tak jak powiedziałem, jakbym miał wybrać jedną, to prawdopodobnie kupiłbym po prostu jedną dużą lampę, ze względu na to, że daje ona Wam najwięcej możliwości, a tak naprawdę możecie ją w każdy jeden sposób już później wykorzystać, w sensie taki jak te inne. Może to kosztować Was więcej na samym początku, natomiast ja sam przez te wszystkie moje wydatki na różnego rodzaju lampy, że o ta będzie troszkę lepsza, troszkę lepsza. Oszczędny płaci dwa razy. Pay nice or pay twice. No, w ten sposób. No, tyle. Ciach bajera. Dziękuję. Do widzenia.
Tak jak mówiłem na samym początku, to była jedna z lekcji, która czeka na Was w moim kursie filmowania i montażu, w którym nauczę Was, jak tworzyć ładne filmy na YouTube i nie tylko. Kurs dostępny na stronie jordankoman.com do poniedziałku w promocyjnej cenie, dodatkowo z możliwością przetestowania Epidemic Sound przez 90 dni za darmo. Także gorąco zapraszam, trzymajcie się ciepło, niech moc <laughs> będzie z Wami i do zobaczenia następnym razem. Cześć!